Witajcie! Dziś pokażę Wam, jak wykonać wzór na mini mandalę szydełkową. Wykonana ona jest na zwykłej białej obręczy. Obręcz ta ma piętnaście centymetrów. Zostawiłam sobie na razie jakąś taką dłuższą nitkę przy niej, bo nie wiem, czy będę ją, ją zawieszać za, za nitkę. Może zrobię z niej jakiś łapacz dalej. To jest dobra baza do, do dalszych e, prac. Jeżeli chodzi o kordonek, e, to będziemy wykorzystywać e, kordonek e, Maxi. Kordonek ze stuprocentowej bawełny i szydełko jeden przecinek cztery milimetra. Zaczynamy od wykonania oczka początkowego. Włączę może światło, żeby było lepiej widać. Ok, mam nadzieję, że teraz jest lepiej. Mamy oczko początkowe. I na początek musimy wykonać łańcuszek, który zamkniemy w okrąg. Łańcuszek składa się z ośmiu oczek. Zamykamy go oczkiem ścisłym z pierwszym oczkiem naszego okręgu. I zaczynamy rząd pierwszy. By go rozpocząć, wykonuję dwa oczka łańcuszka, które będą nam zastępować nasz pierwszy półsłupek nawijany, a następnie na okręgu muszę wykonać jeszcze piętnaście półsłupków nawijanych.
piętnaście półsłupków nawijanych mam wykonanych, czyli razem z naszym początkowym, początkowym łańcuszkiem, początkowymi dwoma oczkami łańcuszka, które zastępują nam nasz pierwszy półsłupek nawijany, mamy szesnaście ich. Zamykamy ten rząd oczkiem ścisłym, łącząc w drugim oczku początkowego łańcuszka. Oczywiście tą nitkę wszywałam, dzięki czemu będę mogła ją od razu uciąć. Nie będę musiała jeszcze dodatkowo jej wszywać igłą. Drugi rząd rozpoczynamy od wykonania sześciu oczek łańcuszka. I w tym rzędzie będziemy wykonywać słupki pojedyncze na co drugim półsłupku z rzędu poprzedniego. Czyli pierwszy półsłupek pomijam, na drugim wykonuję słupek pojedynczy. Trzy oczka łańcuszka, jeden pomijam, na kolejnym wykonuję słupek. Trzy oczka łańcuszka, znów jeden pomijam, na kolejnym wykonuję słupek. Kolejne trzy oczka łańcuszka i kolejny słupek. Tak przerabiamy cały rząd. Przeliczyłam sobie, czy mam osiem e, słupków, bo tyle powinno nam wyjść. Oczywiście z pierwszego łańcuszka e, trzy pierwsze oczka zastępują nam nasz pierwszy słupek, a kolejne trzy e, są jako nasz łuk. Sprawdziłam, jest osiem, więc wykonuję ostatnie trzy oczka na łuk i zamykam oczkiem ścisłym w trzecim oczku początkowego łańcuszka. Tak obecnie prezentuje się nasza robótka. Możemy teraz przejść do rzędu trzeciego, w którym będziemy wykonywać również słupki pojedyncze. I zaczynamy od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie w tym samym oczku, czyli na tym słupku z poprzedniego rzędu, wykonać musimy jeszcze trzy słupki pojedyncze.
Czyli łącznie mamy cztery słupki z tym naszym początkowym, który tworzy nasz łańcuszek. Następnie wykonuję trzy oczka łańcuszka, przechodzę na drugi słupek z poprzedniego rzędu i tutaj wykonuję trzy, fu, cztery, przepraszam, słupki pojedyncze łączone dołem, czyli wszystkie wykonuję w tym samym słupku z rzędu poprzedniego. I znów trzy oczka łańcuszka, kolejny słupek z rzędu poprzedniego i wykonujemy kolejną grupę czterech słupków pojedynczych łączonych dołem. I tak przerabiamy cały nasz rząd. Na zakończenie rzędu, czyli po wykonaniu trzech oczek łańcuszka, łączę oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. Przechodzimy do rzędu czwartego, który rozpoczynamy od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie w tym samym oczku wykonuję jeszcze jeden słupek pojedynczy. Kolejno przechodzimy na następny słupek z poprzedniego rzędu i na nim wykonuję jeden słupek pojedynczy. Kolejny słupek z poprzedniego rzędu i kolejny słupek pojedynczy. I ostatni słupek z rzędu poprzedniego i na nim wykonuję dwa słupki pojedyncze łączone dołem. Więc łącznie na tym fragmencie mam sześć słupków pojedynczych. Pierwszy i ostatni są na, na pierwszym i ostatnim słupku z rzędu poprzedniego są po dwa słupki pojedyncze łączone dołem, a na dwóch środkowych po prostu słupek na słupku. Następnie trzy oczka łańcuszka. Przechodzę na drugą grupę e, słupków i znów powtarzam to samo, czyli musi nam wyjść sześć słupków pojedynczych. Na pierwszym słupku z rzędu poprzedniego wykonuję dwa słupki pojedyncze, na drugim jeden słupek pojedynczy, na trzecim jeden słupek pojedynczy i na czwartym dwa słupki pojedyncze łączone dołem. I znów trzy oczka łańcuszka. Trzecia grupa z naszych ośmiu, trzecia grupa słupków i znów powielamy to samo.
Przerabiamy tak cały rząd. Po przerobieniu wszystkich ośmiu grup słupków wykonuję trzy oczka łańcuszka i łączę oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. <clears throat> Teraz w sumie dwa kolejne rzędy będą wyglądały bardzo podobnie do tego naszego rzędu czwartego, który przed chwilą wykonywaliśmy. E, czyli zaczynamy od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie na tym samym słupku wykonujemy słupek pojedynczy. Na kolejnych czterech słupkach wykonujemy po jednym słupku pojedynczym, a na ostatnim słupku wykonujemy dwa słupki pojedyncze łączone dołem. W kolejnym rzędzie również będziemy wykonywać tylko na pierwszym i na ostatnim słupku dwa słupki pojedyncze łączone dołem, a w, że tak powiem, tych środkowych słupkach będziemy wykonywać po jednym słupku pojedynczym. Trzy oczka łańcuszka na łuku, przechodzimy na kolejną grupę. I tak jak mówiłam, na pierwszym słupku dwa słupki pojedyncze, później na kolejnych czterech słupkach z poprzedniego rzędu po jednym słupku pojedynczym, a na ostatnim dwa słupki pojedyncze. Czyli musi nam wyjść osiem słupków pojedynczych na łuku. Przerabiamy ten rząd do końca, zaczynamy rząd kolejny. Tam musi nam wyjść dziesięć słupków pojedynczych na łuku, czyli tu będziemy mieli dwa słupki pojedyncze, później na kolejnych sześciu słupkach pojedynczych z rzędu poprzedniego będziemy mieli po jednym słupku pojedynczym i na ostatnim dwa słupki pojedyncze łączone dołem. Na łukach tak samo trzy oczka łańcuszka. I widzimy się na początku rzędu siódmego. Rząd siódmy rozpoczynamy również od wykonania trzech oczek łańcuszka, ale w tym rzędzie będziemy wykonywać dziesięć słupków pojedynczych na dziesięciu słupkach pojedynczych z rzędu poprzedniego. Więc od razu przechodzę na nasz drugi słupek i wykonuję słupek pojedynczy. Na trzecim słupku słupek pojedynczy, na czwartym słupku słupek pojedynczy, na piątym słupku słupek pojedynczy, na szóstym także. Czyli na każdym słupku pojedynczym z rzędu poprzedniego wykonuję jeden słupek pojedynczy.
Po wykonaniu dziesięciu słupków pojedynczych na łuku wykonuję łańcuszek z pięciu oczek. I kolejna grupa słupków, więc znów dziesięć słupków pojedynczych. I tak przerabiamy aż do końca rzędu. I rozpoczynamy ostatni rząd od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie wykonuję cztery słupki podwójne na czterech kolejnych słupkach z rzędu poprzedniego, ale nie przerabiam je do ko-, ich do końca, będziemy je wszystkie łączyć górą. Czyli na drugim słupku z rzędu poprzedniego słupek podwójny, na trzecim słupek podwójny, na czwartym słupek podwójny i na piątym słupek podwójny. I teraz dopiero mam pięć jakby słupków na szydełku, pętelek od słupków, przerabiam je wszystkie. Następnie wykonuję trzy oczka łańcuszka i dwa słupki podwójne wykonywane w wierzchołku naszej grupy. Czyli robię dwa narzuty na szydełko, wbijam się szydełkiem w wierzchołek tej grupy słupków. Złapałam za dużo nitek. Jeszcze raz. Wykonuję słupek podwójny, ale nie przerabiam go do końca. Znów biorę dwa narzuty w to samo miejsce i teraz dopiero przerabiam do końca. Musimy stworzyć jeszcze jedną taką grupę, e, słupków, czyli trzy oczka łańcuszka. Tylko tym razem wykonujemy je na wierzchołku tej grupy trzech słupków podwójnych, którą robiliśmy przed chwilą. Tak pokazuję, żebyście dobrze widzieli.
I znów pierwszy nieprzerabiany do końca, drugi już przerabiam do końca wszystkie. Ok, łuk mamy wykonany. Możemy przejść do drugiej części naszej grupy słupków. I tutaj będziemy wykonywać pięć słupków podwójnych. Więc przechodzimy do kolejnego słupka. Tutaj jest ten ostatni, który przerabialiśmy. I zaczynamy od następnego. Słupek podwójny, ale nie przerabiany do końca. Kolejny słupek podwójny i trzeci. Czwarty słupek podwójny i piąty. I dopiero teraz łączymy górą wszystko razem. I tak mamy skończony jeden fragment. Przechodzimy teraz na łuk i na łuku będziemy wykonywać to samo, co wykonywaliśmy tutaj na tym łuku. Czyli trzy oczka łańcuszka i dwa słupki podwójne na wierzchołku naszej grupy słupków. Podwójne oczywiście łączone e, górą i dołem w sumie, bo wykonujemy je w tym samym oczku. Następnie trzy oczka łańcuszka i znów dwa słupki podwójne łączone górą i dołem na wierzchołku poprzedniej grupy. I łuk mamy zrobiony. Możemy przejść teraz do kolejnej grupy dziesięciu słupków i tu znów na pięciu słupkach z rzędu poprzedniego wykonujemy pięć słupków podwójnych łączonych górą. I dalej powtarzamy to samo, co mieliśmy tutaj. Tak przerabiamy cały rząd. Przerobię teraz i pokażę, jak połączyć go z obręczą. I jestem już na końcówce rzędu. Pozostało mi tylko połączyć koniec z początkiem i wykonuję to oczywiście na wierzchołku tej naszej pierwszej grupy słupków, łącząc oczkiem ścisłym. I teraz, by przejść do łączenia, naszego rzędu z obręczą, to ja przechodziłam oczkami ścisłymi tutaj na środek pomiędzy tymi naszymi dwoma grupami słupków. Więc wykonuję trzy oczka ścisłe na tutaj oczkach na tym łuku i czwarte oczko ścisłe na środku tego naszego łączenia. Tutaj wybieram to miejsce, gdzie są e, trzy słupki z tej drugiej grupy. Tu lepiej, że tak powiem, e, się trzyma. Teraz e, oczko takie zamykające. Ucinam sobie dłuższy e, fragment, żeby sobie wszyć. Wyciągam. Mamy obręcz. I tutaj widzicie, ja to robiłam w ten sposób, że tu szło górą, a tu przeciągałam wtedy dołem. I tak też tutaj e, zrobię. Czyli pierwszy fragment idzie górą, a tu dołem wkuwam się szydełkiem w to łączenie, łapię sobie i przeciągam. Oczywiście na początku to się nie będzie układało, ale później się ładniej ułoży. I znów przeciągam górą, wbijam się szydełkiem w to oczko, przeciągamy i mamy drugie zrobione. I znów przekładamy i idziemy do trzeciego. Przekładamy i kolejne.
Przy tym wzorze wydaje mi się, że to jest takie mm, ładne połączenie. Oczywiście, jeżeli macie inne sposoby łączenia, to podsyłajcie, piszcie w komentarzach, chętnie też się czegoś e, nauczę. Zawsze można też to oplatać na przykład nitka przy nitce na całym, na całej obręczy, a tylko co ileś tam nitek wychodzić, że tak powiem, z tego obkręcania sztywnego, żeby załapać właśnie fragment robótki. To już, że tak powiem, od Was zależy, jak Wam się będzie bardziej podobało, jak będziecie chcieli to też wykorzystać przede wszystkim, bo oczywiście możemy zrobić parę obręczy, je połączyć, albo stworzyć większą z mniejszą, jakieś łapacze snów. Naprawdę możliwości jest wiele. Jak ja to zawsze mówię, blokuje nas tylko nasza wyobraźnia. Już coraz ciężej mi się przyciąga, więc widzę, że coraz bliżej do końcówki. Za chwilkę to wszystko sobie też ponaciągam. Jak przełożę ostatnie, to też będzie wyglądało lepiej, bo teraz takie powyciągane nitki byle jakie. Przeciągnęłam już ostatnią nitkę. Pozostało mi tylko połączenie tego, więc rozciągam ładnie, żeby mi się ułożyło na całej szerokości w miarę równomiernie. I teraz po kolei dociągam sobie te nitki.
Nitki już mam podociągane, już widzę, że tu mi się przesunęło, muszę bardziej wszystko tutaj dosunąć. Ok, myślę, że jest w miarę równo. Jeszcze oczywiście będziemy można to, będziemy mogli to poprawić. Przedzieję sobie tu tą ostatnią nitkę. Oj. Musiałam dociągnąć mocniej, dlatego na chwilkę zniknęło. No i tutaj musimy zrobić sobie jakiś e, supełek, czy coś w tym stylu. Więc złapmy sobie jakieś oczko, żeby przez nie e, przeciągnąć i zrobić jeszcze jedno oczko. I teraz możemy już wyciągnąć. Oczywiście tutaj już widzę, że tu jest lżej złapane, ale to dlatego, że trzeba wyrównać jeszcze tą nitkę, poprzesuwać wszystko i wtedy ładnie się wszystko ułoży. Nitka do zostawienia albo do wszycia, to już zależy od Was, co będziecie z nią chcieli zrobić i oczywiście od tego, co zrobicie z tą mandalą. I tak to się prezentuje. Ta widać, że już się trochę lepiej rozciągnęła. Ta jest jeszcze taka bardziej pofalowana. Tak może też będzie lepiej widać, że ta jest bardziej taka równiutka już. A ta jeszcze ma falę. Ładnie się wszystko ułoży i rozciągnie. Ok, na dziś to tyle. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie znać i dzięki za oglądanie.